Ludzie! Ludzie! Co wy? Ludzie! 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 Ludzie, co się dzieje w tem naszym Tarnowie? Ćmula można chycić albo pypcia w głowie. Papiru do dupy nie uświadczy panie, a gazety śliskie, więc palcem po ścianie. Idę ja do sklepu, kibel z sobą niosę, bo jak gówno kupię, to w czym go przyniosę, no w czym? Ludzi pod sklepami stoi cała zgraja, a gdy towar rzucą, wtedy to są jaja. Znowu trzeba będzie bimbrem się sposobić, woda coraz droższa, niwała zarobić. Pyta się raz Kaziu, jak to będzie tata, a tata na to gada, czemu wszystko lata? Ludzie! Gacie takie drogie, buta na mnie nie ma, komu teraz wierzyć, co drugi to świnia. Dziwna jakaś siła wiarę nam rozbiła, chyba tylko matą pić jeszcze nie zaczął. Kible obrzygane, krzaki podesrane, czyja to je wina, że wysrać się gdzie nie ma? No ludzie! Co to się podziało? Zachód mości panie, gołe baby kupisz w kiosku na zatkanie. O, ha, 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 ha. Idź na targowice, to łeb cię wnet rozboli, bo złodziej złodziejowi rower zapindolił. Nawet przyjaciele mają nas powoli, tam gdzie moja brzytwa rzadko kiedy goli. Dobrze, że ci wolno własną babę gmernąć i po cichu sobie w swoje pory pierdnąć.
Ludzie! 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 Aleście głupioki! Głupioki ludzie! Ludzie, aleście głupioki! Ha, ha!
Oh.